No dobra. Gramy losowego brydża. Karta całkiem przyzwoita, nieco powyżej przeciętnej. No nie będę karał partnera, który asem koto jest. Hi napisał, też mu napisał hi i mu się do niego uśmiechnę. Niech się cieszy, a as koto. Koto ekspert, no pięknie. Uligapa z Indii, z Indii, a koto skąd, nie wiadomo. Trzy kiery pokazuje fit. Zobaczymy, co wybierze. No nie chcę grać trzy bez atu, chcę grać cztery kiery. Uzgodniłem kiery. Czy on chciał grać trzy bez atu? Ano zaraz zobaczymy. No to ekspert aż koto pięć. Aż koto pięć. Dostał odda karo i na piki może wyrzucić trefle. Nie wyrzuci. To szybko kiery, a nie może szybko kierów. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Trzeba kiery ściągnąć teraz za trzecim razem. Ściągnąć askier, królkier, dama kier i polecieć pikami ile się da. Dobrze. Dobrze. Chyba że mu trefla przebije. Askier. Co, nie umiesz grać? Ekspercie? Już nie możesz oddać. Przebiją ci pika, to się rozpłaczesz. No właśnie się kiery dzieliły, no. A jak pika przebiją? No. No szczęśliwie kiera. Uff, nie grał tego pięknie, ale w końcu wygrał. Gramy z kim gramy, no trudno. Jest gospodarzem stołu. Trzeba być dla niego miłym. To ja powiem jedno pik z tą ręką. Zaczynamy od dłuższego.
osiem siedem wygraliśmy. Dlaczego? <clears throat> Albo nie zagrali czterech kierów. No a trzy bezatu. Trzy bezatu szczęśliwie po karowym. Jakby zawistował spod asa karo, mogło nie być. Co prawda się brało pięć kierowych. Pokazałem ewidentnie pięć pięć. I dalej nie licytuję. No, partner powinien obłożyć. Ma wis w pika i w kiera. Już mój nie ma pików. Siedem pików spadło. Gdzie jest walet pik? O, odblokował się. Bardzo ładnie się odblokował. Nie, nie odblokował się, po prostu odrzucił. Dlaczego nie, dlaczego nie zawistował w waleta pik? Jakby zawistował w waleta pik, ja bym go puścił. Powtórzyłby pika i byłyby wyrobione piki. A tak to musiałem zgadywać. No weź, weź. Wis waleta pik rozkładał. sześć i cztery. No tylko myśmy położyli trzy bezatu. Tam niektórzy brali na dróbki, a to trzy bezatu się kładło. Po wiście pikowym no brało. Nie zdążył wyrobić treflowych.
Powinien zalistować waleta pik, żebym ja miał jasność. Ja bym go puścił, powtórzyłby w pika i by były wyrobione cztery pikowe, asem tref bym doszedł, by było po ptokach. Marny kolor, nie powinienem tak robić. Może się nie zdenerwuje na mnie. Może mi zablokuje. Nie gra. Znaczy się mój nie ma kierów. To ciekawe, co mój na to. A szkoto? Nie zdenerwował się. No chcę dwa kiery przebić. Ewidentnie powinien wyjść pika. O! Nie powinien mieć damy. Dama tref powinna być po drugiej. I w pika gra. Teraz powinien zagrać pika, żebym nie mógł przebić kiera. Potrzebuję jeszcze pięć lew.
Dwie treflowe, karowa to trzy. Dziękuję. Ajajajajaj, jakie bolesne. Ale wygrałem. Koto się zdenerwował. Napisałem mu równe. Nie wyrzucił mnie. Może mnie będzie uczył. Chyba mnie będzie uczył, bo nie licytuję, tylko coś piszę. Może zgłosić czwórkę pików. No. On daje dwa kiery i pika. Jeszcze piki musi trafić. Najpierw trzeba położyć, zagrać pika do figury, a potem im pasować waleta. Bo może wypaść singlowy asa, czwarty walet może być za asem, to też nie pomoże. Dziewiątka. I mały pik dodamy. Dobrze.
Puść. A, figura. Dziesiątka trefl, dobrze. I pik do, do, do i im pasujemy waleta. O, wysypał się as. I walet spada. O, swoje. Dobrze zagrał, prawidłowo. Drugi as musiał się wysypać. Musi oddać. Cudów nie ma. Dwa kiery musi oddać, jakby nie cudaczył. Najważniejsze, no, ekspert powinien rozegrać tak koloratutowo, ale eksperci bywają różni. No, zgłoszę kiera. Za dużo nie mam, ale kiera mogę zgłosić. Nie wolno mi pasować. Licytujemy od tak zwanych jedenastu. Ja tu mam trzy pół lewy mam. Fit pokazuję, bo K dwa karo powinno być z piątki. Pokazałem trzy kara, pięć kierów. To jest ewidentnie pytanie o trzymanie. Nie trzymam. Nie trzymam pików. Jak masz dwa asy, to możesz wygrać. To było pytanie o trzymanie. Czy kontroluję piki? Nie kontroluję pików. Mam to, co odlicytowałem, więc tu kotuś się do mnie nie uczepi.
Dostał lewe na wiście. Wyrzuci jednego trefla. Jak trafi? Aha. No karo. O, karo to nie wiadomo, to karo mogły się źle podzielić. Od kiera zaczął. No to to niedobrze zaczął. O! To ten miał asa, trafił. No to jeszcze odda pika. O kara się muszą podzielić trzy dwa. Nawet trzy trzy mogą się podzielić. Tylko proszę mi nie mówić, że nie ma czternastu kar. Dobrze. I teraz trzeba grać as karo. Znaczy król karo, dama karo. Oj, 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 oj. To jest intencja, co by impasować karo czwartego waleta u tego inteligenta. Teraz przebić kiera. I małe karo do dziewiątki. Małe karo do dziewiątki. Wyimpasować czwartego waleta. Dobrze. Dziewiątka. Dama karo. No pięknie zagrał. No dama karo, powrót pikiem. Walet tref dobry, karo dobre. On daje pika. Co to jest? Nie umie grać. No i walet karo na promocję, jak to się mówi. Chyba że ma kiera. A ósemkę z waletem karo miał, ale nieszczęście. Chyba mnie wyrzuci z tych moich radości. Idę do domu.